Aby narysować prostą prostopadłą do płaszczyzny alfa, która przejdzie przez punkt A, odpowiednie rzuty prostej muszą być prostopadłe do śladów płaszczyzny. Zacznę tutaj od rzutni poziomej, czyli prim. Przypomnę, że H alfa równa się H alfa prim. I teraz przez rzut A prim prostopadle do H alfa prim poprowadzę rzut prostej z primem, czyli przez A prim pod kątem prostym do śladu. Otrzymuję tutaj L prim i przechodzę na rzutnię pionową, czyli przez A z bisem prostopadle do śladu V alfa. Przypomnę, że V alfa równa się V alfa z bisem. Prowadzę pod kątem prostym L bis. Najpierw przedłużę sobie ślad i teraz mogę narysować L bis pod kątem prostym.